Witam. Nazywam się... A co tam? Po co moje imię? I tak mnie nikt nie zapamięta. Powiem moją ksywkę. Nazywam się Ciborg i jestem bibliotekarzem. Kilka dni temu ocknąłem się po jakimś wielkim wybuchu w mieście, którego nawet nie wiem, jak się nazywa. Nazywa się pewnie, jak dobrze pamiętam, bo przyjechałem na zlot Czernarus. Tak. Nagrywam tą wiadomość, w sumie sam nie wiem po co. Może nie wiem, jak może ktoś mnie znajdzie, znaczy mojego trupa i odczyta to i może mi pomoże. Jest to mój pierwszy dzień na tej wyspie i nie wiem, co się dzieje. Ludzie powariowali, atakują mnie, w ogóle nie wiem czemu. I nie wiem, nie widzę, znalazłem broń po jakimś wojskowym, która mi się przydała, ma tłumik, ale jestem bibliotekarzem, dużo czytałem o broni, udało mi się jakoś odbić. Tutaj jest bezpiecznie, nie ma tych potworów, mogę spokojnie nazwać ich potworami. Co jakiś czas na moją krótkofalówkę mam jakieś wiadomości, że jakieś, nie wiem, rzucane tu są z bronią torby, nie wiem, bagaże, nie wiem jak to nazwać, jestem tylko zwykłym bibliotekarzem. Może tu są żołnierze, nie wiem, wiem, że tu mieszka mój brat i się rozstaliśmy, będę go szukał. Jak na razie to jest mój pierwszy dzień, który się kończy. Wcześniej nie mogłem racjonować, bo walczyłem z tymi potworami. Więc tak jak mówiłem, spadła bagaż z brońmi. Udało mi się zablokować to wejście. Przesunę je i pojedziemy po te bronie. Ostrożnie muszę przesunąć. Okej. Mam nadzieję, że jeszcze na razie nie spotkamy żadnego zombie, nie wiem, tego potwora. Idziemy ciężarówką, bo ma dużo miejsca, a mam nadzieję, że to wszystko tam wejdzie. Dobra, chodźmy. Czemu ja to komentuję? Po raz kolejny się pytam, sam nie wiem. Mam nadzieję, że to komuś pomoże, jeśli znajdzie mojego trupa.
To jest mój pierwszy dzień. Nie wiem, ile przetrwam. Mam nadzieję, że to nie będzie mój ostatni, że to ostatni wieczór. Mam jeszcze mapę. Mapę tego miejsca, co mi bardzo pomaga w transporcie. Wiem, że to, co dowiedziałem się o tych potworach, to że hałas samochodu bardzo je rozwściecza i od razu atakują mnie. Tak samo jesteśmy już strzały, dlatego cieszę mi się, że udało mi się znaleźć karabin ze tłumikiem. Nagranie dzisiejsze będzie krótkie, bo boję się, że zaraz coś na mnie wyskoczy, a mówiąc i strzelając będzie mi ciężko. Dlatego, drodzy słuchacze, nie bądźcie źli. Mam nadzieję, że nagram to jeszcze <laughs> więcej tych informacji. Dobrze pamiętam, zostawiłem to gdzieś tu na górze. Udało mi się, jak uciekałem z pewnego miasta. Czy to nie znikło? Jest. Napełnić paliwem tą ciężarówkę. To dzięki Bogu wyszło dobrze. Jezu, boję się, że wszędzie widzę zombie. Dobra, wyłączmy silnik. Wyjdźmy. Dobra, jest spokój, dobra. Zacznijmy pakować wszystko, to może trochę zająć. Nie, nie. A już schowałem jedną broń. Mój brat to myśliwy, zawsze strzelał tych snajperek i jakich tam, więc mu znalazłem. Może on jeszcze żyje. A to ma w ogóle amunicję? Ma. Dobra. Bierzemy. Trzeba pochować. Bo tego chyba całego nie mogę przenieść. A nie, mogę przenieść. To świetnie. Nie zauważyłem, dobra. Te load in. Dobra. Pięknie. Co za zbieg okoliczności, udało mi się to schować. Ale weźmy mój pistolet. Znaczy mój karabin cichy. Wziąłem go. Pięknie. Zużyłem trochę amunicji, ale nie stracę. Musimy być trochę ciszej, bo mogą nas usłyszeć. Co ty robisz? Co ja robię? Co ja robię? Dobra. Jedźmy do naszej bazy.
Zrobimy jeszcze obchód wokół bazy, żeby czy jakiś zombiak, nie wiem, nie przyszedł. Boję się bardzo. Nie chcę być sam, jeszcze nie spotkałem żadnego żywego człowieka. Nie złoście się, że nie podałem wam mojego prawdziwego imienia, ale to teraz jest bez znaczenia. Nie wiem, czy to cały świat został zniszczony, czy tylko ta oto wyspa. Czy przyjdzie jakaś pomoc? Nie wiem. Będę starał się dotrzeć do różnych lotnisk, ale moim pierwszym takim... O nie. Zombie są. Pojawiły się. Przed nami. Już biegną. Gin. Dobra, zabity. Włączyłem noktowizor, żeby lepiej było widać. To też leżało przy mnie. Okej, spokojnie. Czyli się pojawiły. Moja mapa jest specjalna, potrafi ich mi wykazać. Jest jeszcze dwóch przede mną. Jest. Umiem dobrze celować. Kurde. Idą w tą stronę. Chodź, chodź, chodź. Dzięki temu, że wojsko było kiedyś, jakby to powiedzieć, przymusowe, to tak dobrze strzelam. Nic nie mogę wjechać z tym do mojej bazy, bo oni tu są. Wywloką mnie z samochodu i zagryzą. A już byłem dwa razy zagryziony. Jest. Jest. Ten potwór. Został. Jeszcze 6 strzałów. Jest. Udało się. Przeładuję, nie ma co. Nie będę ryzykował, że nagle będę musiał wystrzelić wszystkie naboje. Dostał. Oj, coś mi źle idzie. Dobra, nie żyje. Jest ich troszkę mniej. Dobra. Podejdźmy bliżej.
Straszny, słyszę go. O, jesteś. Dobra. Uff. Padłeś. Masz coś, jakiś magazynek, daj mi. Jest jeszcze jeden przed nami. Chodź tu. Nie mogę w niego trafić. Dostał. Jest jeszcze przed nami. Biegnie. Dobra, jest. O Jezu, oni się spawnują. Się pojawiają znikąd. Dobrze, jeszcze jeden. Znowu się gdzieś musieli pojawić. Czyżby ta fabryka to nie jest dobry wybór na moją bazę? Dobra, udało mi się ich zabić. Najważniejsze, żeby ich w środku nie było. A w dupie z nimi mam dużo amunicji, żeby mógł wjechać do środka. A? Otworzyli sobie bramę, bo była tylko jedna otwarta. Przejdźmy na rekonesans. Czy oni mogą być w środku? Czy oni mogą być w środku? Chyba są, chyba słyszę, ale nie jestem pewien. Dźwięk wydaje mi krowy. Mam nadzieję, że przeżyje. Gorsze to ich nie widzę ich. Może wejdę na górę, jak mi się uda. Ciężko mi coś mówić. Muszę uważać, żeby mnie nie zauważyli. A, wejdę do góry. Nie ma tu wejścia.
Cicho bądź. Głupi potworze. Nie wiem, co się z tymi ludźmi. Dobra. Padły. Znowu muszę oczyszczać ten cały teren. Od tyłu nikogo nie ma. Dobra, dostałem. Przeładujmy. Dobra. Są schody do góry. Ważniejsze wejść do góry. Jesteś. No chodź tu. Dobra, padł. Ale jestem ranny. Ale ich tu się wzięło w nocy. No chodź tu, dupku. Są strasznie głupie. Co idzie na moją korzyść. Przepraszam, tak mówię cicho, ale mówię, nie chcę na siebie zwrócić ich uwagi. Dobra. Jestem. Widzę, że ta noc będzie ciężka. Godzina jest 22. Po 22. Przynajmniej tak jak mi się wydaje, że niby umiem czytać zegarek, ale nie wiem. Czy jest czysty teren? Jest jeden. Tam są. Jesteś. No chodź tu, chodź bliżej. O, i się pojawił następny. Został. A gdzie ten Franek? Idzie, o! Oj, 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 stój, stój, stój. Został i jeszcze. Gdzieś oni tu jeszcze są. Co, 11 strzałów mi zostało? Jestem pewien. Chyba tak.
Pewnie zginę tej nocy, więc nie wiem, ile przeżyję. Nie mam już bandaży. Zużyłem wszystkie. Co ja mam? No nie, tu jeszcze mam w tym amunicję, jest. Tylko muszę wykorzystać te naboje, które mam. Nie jest łatwo. Jesteś. Jeszcze gdzieś oni są. Tam widziałem przynajmniej. O, jesteś. Jest. Dobra, idę po samochód, bo już ucichło. Myślę, że oni tylko w nocy się pojawiają. Więc póki co będę miał chyba spokój. O Jezu. To jest bez sensu. Ja się stąd wyniosę, bo to nie ma co. Oni się będą pojawiać non-stop kolor. Teraz prawie zginąłem, mało amunicji mam. Pojadę do tego miejsca tam, na tą górę. I tam założę swoją bazę. Nie ma co. Tak cieszę się, że mnie nie zauważyli. Mam tu cały arsenał broni, więc powinienem przeżyć. Gdzie ta droga prowadzi? A nie, tam jest chyba dom, ale to następnym razem pójdę przejść. Noc spędzę w lesie. Nic mi się nie stanie. Pojedźmy do tego miejsca. Paliwa też mam na razie. Z tego wzgórza powinienem widzieć, czy będą mnie atakować te potwory, czy nie. Nie wiem, co to jest. Będę musiał jeszcze to zbadać. Najlepsze to, że mam czym się poruszać. To jest jedyny plus. Jak na razie pierwszy dzień, połowa dnia i pierwsza noc wyszły strasznie. Myślałem, że oczyściłem bazę i że będzie spokój, będę mógł tam zamieszkać i rozpocząć poszukiwania brata. Lecz tak się nie stało.
To jest dla mnie bardzo ciężkie. Weźmy to, wyładujmy. Niech to będzie tutaj. Dobra. Kończąc mój dziennik bibliotekarza, ja, Ciborg, kończę go dzisiejszą ciężką nocą. Mam nadzieję, że moim słuchaczom się spodoba. Może powstanie z tego książka, jak stąd wydostanę się. Jak na razie niczego nie jestem pewien. Ciborg rozłącza się.